Cześć, nazywam się Tomasz Jurek, jestem mentorem z zakresu client service w programie Do Pierwszej Pracy. Jeżeli zastanawiasz się nad pracą w biurze obsługi klienta w Client Services, warto wiedzieć, na czym to polega. Client Services, czyli szeroko rozumiana obsługa klienta, polega na nawiązywaniu kontaktu z klientami, analizowaniu ich potrzeb, ich problemów i sugerowaniu dobrych rozwiązań. Tak naprawdę pracownik biura obsługi klienta jest na pierwszej linii, jest pierwszym punktem kontaktu pomiędzy klientem a firmą. Rozważając pracę w biurze obsługi klienta, warto wiedzieć, jak wygląda praca i jak wygląda konkretne środowisko pracy. Przykładowo, czy jest to kontakt bezpośredni, osobisty z klientem, czy jest to kontakt w salonie, czy jest to kontakt za pośrednictwem telefonu, czy jest to kontakt z klientem wewnętrznym czy zewnętrznym, czy jest to kontakt z klientem indywidualnym, czy może korporacyjnym. Wszystkie te rzeczy mają dosyć spory wpływ na charakter pracy w biurze obsługi klienta. Obsługa klienta może się odbywać w różnych środowiskach pracy. Takim środowiskiem może być salon, takim środowiskiem może być centrum telefoniczne i oczywiście w zależności od tego, jak wygląda środowisko pracy, różne są jego wady i zalety. W środowisku pracy takim jak centrum telefoniczne nie jesteśmy w stanie używać mowy ciała, uprzejmych gestów, musimy je potrafić zamienić na słowa. Z kolei w salonie możemy łatwiej rozpoznać, z kim mamy do czynienia i dostosować swój sposób komunikowania się z klientem właśnie do tego, z jaką osobą rozmawiamy. Praca w biurze obsługi klienta to dla młodych osób dobra pierwsza praca. Ze względu na to, że pracodawcy, którzy utrzymują całodobowe centra obsługi klienta, umożliwiają studentowi na przykład dopasowanie swoich godzin pracy do potrzeb studiów, czy dziennych, czy zaocznych, no i w ogóle do trybu życia. Ważne jest to, że tacy pracodawcy bardzo często zachęcają młodych ludzi szerokim wachlarzem szkoleń, możliwością przyzwyczajenia się do pracy w korporacyjnym środowisku, a większość centrów obsługi klienta jest zbudowana w taki sposób, że człowiek, który podejmuje pracę jako swoją pierwszą pracę, po zdobyciu doświadczenia ma możliwość awansu.
Tak jak mówiłem wcześniej, praca w biurze obsługi klienta polega przede wszystkim na nawiązywaniu kontaktu z klientem, analizowaniu jego potrzeb, problemów i sugerowaniu odpowiednich rozwiązań. Do tego celu pracodawca zapewnia nam odpowiedni sprzęt. Jest to przeważnie komputer, telefon i tak zwany system CRM, czyli takie oprogramowanie, które pomaga nam prześledzić, pozwala nam prześledzić historię w kontaktach pomiędzy firmą a klientem, które zawiera podpowiedzi, jak można pewne problemy rozwiązywać, które zawiera skrypty i pomaga nam się po prostu zachowywać w pewnych określonych sytuacjach, po to, żeby właśnie klientowi zasugerować najlepsze możliwe rozwiązanie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zajrzyj na mój profil.